Moi najdrożsi w Chrystusie, chciałem dziś mówić o tym, co protestanci nazywają sola scriptura, tylko Biblia.
Saint Matthew, I want to talk about what the Protestants call sola scriptura, the Bible alone. The Bible is the sole rule of faith.
Biblia jest jedyną zasadą wiary.
All you have to do is just follow this book, and if it's not in the book, you don't uh, follow it.
Wystarczy tylko trzymać się tej księgi, a jeśli coś w niej nie jest napisane, nie należy tego przyjmować.
This rejects tradition, the things that have been handed down by word of mouth by Christ and the church.
To podejście odrzuca tradycję, czyli to, co zostało przekazane ustnie przez Chrystusa w Kościele, a także autorytet Kościoła katolickiego, aby nauczać, rządzić i uświęcać duszę.
Also, the Catholic authority of the Catholic Church to teach, rule, and sanctify souls.
Z tych samych fragmentów Pisma Świętego, z tych samych słów, powstały różne interpretacje, różne wierzenia i różne religie.
From the same scriptural passages, the same words, different interpretations, different beliefs, and different religions have formed. There's thousands of Protestant religions, and then a lot of Protestants rejected the main religions, and they started these non-denominational churches.
Istnieją tysiące religii protestanckich, a wielu protestantów odrzuciło główne wyznania i zaczęło tworzyć tak zwane kościoły bezwyznaniowe.
Henry Mayo Hospital and also the Sheriff's Department have meetings for the clergy, all these different denominations, Catholic, Muslim, Jewish, Protestant, et cetera.
Szpital Henry Mayo oraz Departament Szeryfa organizują spotkania duchownych różnych wyznań, katolików, muzułmanów, Żydów, protestantów i tak dalej, aby omówić, jak możemy pomóc społeczności lub żeby otrzymać informacje o problemach psychicznych, przygotowaniu na trzęsienia ziemi czy innych praktycznych kwestiach.
And we discuss things that maybe we can help the community or be informed about different things about mental illness or uh, earthquake preparation or th- things that are very practical. And at these meetings, we have a name tag and then religion.
Na tych spotkaniach mamy identyfikatory z nazwą religii i nieraz ktoś podchodził i mówił: nigdy nie słyszałem o tym kościele.
Several times I came up to somebody and said, I've never heard of that church before. He goes, oh, I started this myself.
A tamten odpowiadał: o tak, bo założyłem go sam.
That uh, I used to be a you know, member.
Kiedyś należałem do tamtego wyznania, ale odrzuciłem jego nauki i założyłem własny kościół.
Uh, I just rejected his teachings, and I started my own church. And so guy said, yeah, I did that too.
Na co inny mówi: ja też tak zrobiłem.
Yeah, so even in Santa Clarita, there's people who started their own religion.
Nawet w Santa Clarita są ludzie, którzy założyli własne religie.
Saint Peter said, this then you must understand, first of all, that no prophecy of Scripture is made for private interpretation.
Święty Piotr powiedział: to przede wszystkim wiedzcie, że żadne proroctwo Pisma nie jest do prywatnego wyjaśnienia.
But that's what Martin Luther said, private interpretation.
A właśnie to głosił Marcin Luter, prywatną interpretację.
Saint Peter said, no prophecy of Scripture is made for private interpretation.
Święty Piotr mówił, że żadne proroctwo Pisma nie pochodzi z prywatnego tłumaczenia i dodał: są w listach rzeczy trudne do zrozumienia, które ludzie niedouczeni i niestali opacznie tłumaczą, podobnie jak i inne pisma, na własną zgubę.
And he said, and these epistles are things difficult to understand, which the unlearned and unstable distort, as they do the rest of the Scriptures also to their own destruction. Saint Paul said, therefore, brethren, stand firm and hold the traditions which you have learned, whether by word of mouth
Święty Paweł napisał też: trwajcie mocno, bracia, i zachowujcie tradycje, których was nauczono, czy to ustnie, czy listownie.
or by our epistle. So the first Christians were Catholics, and they were not Bible Christians, because the Bible wasn't put together until the council we talk about in the Council of Rome and also the Council of Carthage in three ninety-seven A D.
Pierwsi chrześcijanie byli katolikami, nie byli chrześcijanami biblijnymi, ponieważ Biblia nie została jeszcze zebrana w całość aż do soboru, o którym za chwilę, Soboru Rzymskiego oraz Soboru w Kartaginie w roku trzysta dziewięćdziesiątym siódmym.
So from the time Christ established the Catholic Church until almost the year four hundred, there was no New Testament.
Od chwili, gdy Chrystus ustanowił Kościół katolicki aż niemal do roku czterysetnego, Nowy Testament nie istniał jako całość.
Anywhere in the world. There were scattered writings, but there was no New Testament.
Były pojedyncze pisma, ale nie było Nowego Testamentu.
So first, Jesus did not tell the apostles to write down anything.
Jezus nie polecił apostołom niczego zapisywać.
The preaching was first.
Najpierw było głoszenie.
Scripture followed the preaching of the apostles.
Pismo Święte pojawiło się po głoszeniu apostołów.
So that's why Saint Paul said faith comes by hearing.
Dlatego święty Paweł powiedział: wiara rodzi się ze słuchania.
The first generations of Christians relied on sacred tradition.
Pierwsze pokolenia chrześcijan opierały się na świętej tradycji.
The writings of the New Testament could not be widely circulated before the printing press was invented in fourteen fifty-four.
Pisma Nowego Testamentu nie mogły być szeroko rozpowszechniane przed wynalezieniem druku w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym roku, o czym za chwilę.
And we'll talk about that in just a moment. So during the early ages of the church, especially the first four centuries, Catholics were enduring horrible persecutions for centuries, and most people were illiterate.
We wczesnych wiekach Kościoła, zwłaszcza w pierwszych czterech stuleciach, katolicy cierpieli straszne prześladowania, a większość ludzi była analfabetami.
They could not read or write.
Nie potrafili czytać ani pisać.
They couldn't read books.
Nie mogli czytać książek.
They could not read the Bible.
Nie mogli czytać Biblii.
It was only toward the end of the fourth century the inspired books of the New Testament were infallibly determined by the Catholic Church.
Dopiero pod koniec czwartego wieku Kościół katolicki nieomylnie określił, które księgi Nowego Testamentu są natchnione.
Because at that time there were those that were acceptable and used at Mass were included in the New Testament.
Te, które były używane podczas mszy, zostały włączone. Jeśli chodzi o pisma sporne, rozstrzygnięto, które przyjąć, a które odrzucić, natomiast inne już wcześniej potępiono.
Disputed writings that the church decided these are approved or rejected. Those reject that were rejected already, and also condemned writings that were circulated. So Pope Damasus, the canon of the Bible was determined at the Council of Rome and carried to the Council of Hippo and the third and fourth Councils of Carthage, which ended in three eighty-seven.
Papież Damazy zatwierdził kanon Biblii określony na soborach rzymskim w trzysta osiemdziesiątym drugim roku, soborze w Hipponie oraz na trzecim i czwartym soborze w Kartaginie, zakończonym w trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku.
So for nearly fifteen hundred years, the Bible remained untouched.
Przez niemal tysiąc pięćset lat Biblia pozostawała nienaruszona.
The Septuagint, which is the Old Testament, translated into Greek by seventy-two scribes under Ptolemy the First, was accepted as the Word of God.
Septuaginta, czyli Stary Testament przetłumaczony na grekę przez siedemdziesięciu dwóch pisarzy na polecenie Ptolemeusza pierwszego, była uznana za Słowo Boże.
It was accepted by Jesus.
Została przyjęta także przez Pana Jezusa.
It was used during Jesus' time.
Była używana w czasach Jezusa i zawierała czterdzieści pięć ksiąg.
It contained forty-five books or sections.
Protestanci tego nie mają, ale o tym za chwilę.
But the Protestant Bible does not have that, and we'll talk about that. Gutenberg's Bible, so it was the first Bible that was printed in fourteen thirty-eight, was the Septuagint.
Biblia Gutenberga, czyli pierwsza wydrukowana edycja w tysiąc czterysta trzydziestym ósmym roku, była właśnie Septuagintą.
It had all forty-five books of the Old Testament and then twenty-seven books of the New Testament.
Zawierała wszystkie czterdzieści pięć ksiąg Starego Testamentu oraz dwadzieścia siedem ksiąg Nowego Testamentu.
It was faithful original
Była wierną kopią tych, które przez stulecia przepisywali mnisi.
of those handwritten by the monks for centuries. Before the invention of the printing press, the average Bible was valued at approximately one hundred thousand dollars in modern currency.
Przed wynalezieniem druku przeciętna Biblia była warta równowartość około stu tysięcy dolarów współczesnej waluty.
A Bible. two hundred fifty sheep were needed to provide the vellum necessary.
Do wykonania wymaganej ilości pergaminu potrzebowano dwieście pięćdziesiąt owiec.
So they didn't have paper, they didn't have they didn't use papyrus.
Nie używano papieru ani papirusu. Na same strony potrzeba było dwustu pięćdziesięciu owiec.
two hundred fifty sheep were needed for the, uh, to, for the pages.
That these handwritten Bibles and chain because they were very expensive and almost irreplaceable.
Ręcznie pisane Biblie były przykuwane łańcuchami, bo były bardzo drogie i niemal niezastąpione.
As a result, many people could use them, just like phone books also chained up.
Dzięki temu wielu mogło z nich korzystać, tak jak niegdyś z książek telefonicznych, które też były przywiązane.
I remember I was in Paris and I got lost, and I needed a cab to get back to the hotel.
Pamiętam, gdy byłem w Paryżu, zgubiłem się i potrzebowałem taksówki, by wrócić do hotelu.
And then fortunately, there was a phone booth, and the phone book was chained to the phone book, to the phone booth, and then I could tear out the page and, okay, take me to this address.
Na szczęście była budka telefoniczna oraz książka telefoniczna przywiązana łańcuchem do budki. Mogłem wyrwać stronę z adresem, którego potrzebowałem.
So Protestants also had chained Bibles.
Tak więc protestanci również mieli przykuwane Biblię.
In fifteen twenty, Luther claimed the authority to reject seven books of the Old Testament, portions of two others, Judith, Ecclesiasticus, Baruch, First and Second Maccabees, and sections of Esther and Daniel.
W tysiąc pięćset dwudziestym roku Luter uznał, że ma prawo odrzucić w całości siedem ksiąg Starego Testamentu i fragmenty dwóch innych: Judyty, Mądrości, Eklezjastyka, Barucha, pierwszą i drugą Machabejską oraz części Esterii i Daniela.
He declared them uninspired. So think about that.
Uznał je za nienatchnione.
So Luther says, okay, I reject these books of the Bible.
Pomyślcie o tym. Luter powiedział: odrzucam te księgi z Biblii i po prostu je wyrwał.
He just tears them out. Seven books, and then sections of two others.
Siedem ksiąg i fragmenty dwóch kolejnych.
And why? Because, okay, the second book of Maccabees talks about purgatory, Tobias talks about marriage, et cetera.
Dlaczego? Ponieważ druga księga Machabejska mówi o czyśćcu, a księga Tobiasza o małżeństwie, o jego nierozerwalności i tak dalej.
Remember, marriage class for
Pamiętam, że prowadziłem nauki przedmałżeńskie dla pewnej pary.
a couple. The woman had been to many religions, uh, Anglican, uh, Baptist.
Kobieta była w wielu religiach, anglikańskiej, baptystycznej, a w tamtym czasie była luteranką.
She was a Lutheran at the time. So I told her to read these Bible verses before you get married.
Powiedziałem jej więc, aby przeczytała te wersety biblijne przed ślubem. Są naprawdę, naprawdę dobre.
They're very, very good. And then she, I saw her the next day, she was really angry.
A potem, gdy zobaczyłem ją następnym razem, była na mnie bardzo zła.
And she said, they're not in my Bible.
Powiedziała, nie ma ich w mojej Biblii.
Of course.
Odpowiedziałem, oczywiście, że nie ma.
And she became a Catholic.
I została katoliczką. Również same słowa zostały zmienione.
Also, the words are changed. Some of the most important words, when the angel appeared to the Blessed Virgin Mary, he said, Hail, full of grace.
Niektóre z najważniejszych. Gdy anioł ukazał się Najświętszej Maryi Pannie, powiedział: bądź pozdrowiona łaski pełna.
You can see that in the Greek, you can see it in Latin, Hebrew, every language.
Można to zobaczyć w Grece, w łacinie, w hebrajskim, w każdym języku.
Hail, full of grace.
Bądź pozdrowiona, łaski pełna.
Okay, they changed it to hail, favored with grace.
A oni to zmienili na bądź pozdrowiona, obdarzona łaską.
What is full of grace? There's no mortal, excuse me, Our Lady free from original sin.
Więc co znaczy łaski pełna? To znaczy, że Najświętsza Panna była wolna od grzechu pierworodnego.
If you're full of grace, you can't have original sin.
Jeśli jesteś pełna łaski, nie możesz mieć grzechu pierworodnego.
And then there's the, okay, and then also, you've heard Psalm, they call it Psalm twenty-three, Psalm twenty-two in a Catholic Bible.
A także, jak zapewne słyszeliście, Psalm dwudziesty trzeci u protestantów. W Biblii katolickiej to Psalm dwudziesty drugi.
Uh, the Protestants use the Lord is my shepherd.
Protestanci mówią, Pan jest moim pasterzem.
The Catholic Bible says, the Lord ruleth me, and I shall want nothing.
W Biblii katolickiej jest, Pan mnie prowadzi i niczego mi nie braknie.
But then this is from the God is for Real Bible.
Ale oto przykład z wydania Biblii o nazwie Bóg jest dla prawdziwych ludzi.
The Lord is like my probation.
Pan jest jak mój kurator, On mi pomoże.
He will help me. He tries to help me make it every day.
Stara się pomagać mi każdego dnia. Sprawia, że zachowuję spokój i dobrze się czuję wewnątrz.
He makes me and feel good inside of me. He shows me the right path so I'll have a good record.
Pokazuje mi właściwą drogę, żebym miał dobre świadectwo.
So, okay, but the Protestant Bibles, they do that too.
No dobrze, ale w protestanckich Bibliach też się to zdarza.
The King James Version, there's uh, tens of thousands of changes of
Wersja King James zawiera dziesiątki tysięcy zmian w słowach w porównaniu z oryginałem.
in their Bible. But anyway, there's different Bibles.
Ale w każdym razie są różne Biblie.
Not one Protestant Bible.
Nie ma jednej protestanckiej Biblii.
There's many, many, many versions.
Jest ich bardzo, bardzo wiele.
I don't have time to mention them all, but you go to a bookstore, even a Christian bookstore, they got a whole section on Bibles.
Nie mam czasu wymieniać wszystkich, ale wystarczy pójść do księgarni, nawet chrześcijańskiej, i jest tam cały dział poświęcony Bibliom.
So there's the Reader's Digest Bible, the King James Bible, and there's authorized edition and revised edition of the Jerusalem Bible, the New American Bible, Hebrew Bible, Jehovah's Witness, they have their own Bible, God's for Real Men Bible, uh, and many others.
Jest więc Biblia Reader's Digest, Biblia Króla Jakuba, w wersji autoryzowanej i poprawionej, Biblia Jerozolimska, Nowa Biblia Amerykańska, Biblia Gedeonitów, Biblia Świadków Jehowy mają własną, Biblia Bóg jest dla prawdziwych ludzi i wiele innych.
The Catholic Church assembled the New Testament and declared which books were inspired.
To Kościół katolicki zebrał księgi Nowego Testamentu i ogłosił, które są natchnione.
So they rejected the apocryphal books, stories, legends, and forgeries.
Odrzucono więc apokryfy, opowieści, legendy i fałszywe pisma, ale mimo to one również są dziś sprzedawane.
And yet, but these are for sale too. You can buy Gnostic Gospels condemned in the very early centuries of the Catholic Church.
Były to tak zwane Ewangelie gnostyckie, potępione już w bardzo wczesnych wiekach istnienia Kościoła katolickiego.
And then there's heretical scripture, full of errors, deliberately mistranslate many passages.
A następnie istnieją herezyjne pisma, pełne błędów, celowo fałszujące wiele fragmentów.
So in the Jehovah's Witness Bible, uh, Judge Rutherford and Charles Russell didn't like the idea of hell.
W Biblii Świadków Jehowy sędzia Rutherford i Charles Russell nie lubili pojęcia piekła. Więc wszędzie, gdzie występowało słowo piekło, zmienili je na grób.
So wherever the word hell was, uh, they, they changed it to grave. So um, the Protestants can't have the New Testament without the Catholic Church because it declared which books are inspired.
Protestanci nie mogliby mieć Nowego Testamentu bez Kościoła katolickiego, ponieważ to on ogłosił, które księgi są natchnione.
Protestants teach that Holy Scripture teaches clearly all that's necessary to know and believe to attain salvation.
Protestanci nauczają, że Pismo Święte jasno przekazuje wszystko, co konieczne, by poznać i wierzyć dla osiągnięcia zbawienia.
But if they taught the truth was so obvious before, every reader inevitably discovered in the same truth.
Ale gdyby prawda była tak oczywista, każdy czytelnik odkrywałby ją w ten sam sposób.
This is not the case even regarding the church chief articles of faith, like baptism.
Ale przecież tak nie jest, nawet w odniesieniu do najważniejszych prawd wiary, jak chrzest. Niektóre religie uważają go za konieczny do zbawienia, inne nie.
Some religions think it's necessary for salvation, some don't. The Holy Eucharist. Jesus said, "This is my body."
Eucharystia. Jezus powiedział, to jest ciało moje, a oni wierzą, że to tylko symbolizuje Jego ciało, również łaska uświęcająca i tak dalej.
But they believe that this symbolizes his body. Uh, sanctifying grace, et cetera. A rule of faith such as Scripture alone is, that is not living is incomplete.
Zasada wiary oparta wyłącznie na piśmie, które nie jest żywe, jest niepełna.
The Catholic rule of faith is twofold.
Katolicka zasada wiary jest podwójna.
It's remote, Scripture and tradition.
Jej źródłem są Pismo Święte i tradycja.
So this is part of the part of the deposit faith,
Tak więc Pismo Święte to część depozytu wiary, reguły wiary.
the rule of faith. Um, there's a proximate rule of faith, a living, teaching church, infallible church.
Ale istnieje także bezpośrednia reguła wiary, żyjący, nauczający Kościół, który jest nieomylny.
A teaching authority that's not living, in other words, like a book, is subject to misinterpretation, self-interpretation, possesses no power to settle disputes and difficulties.
Autorytet nauczania, który nie jest żywy, jak na przykład księga, jest podatny na błędną i subiektywną interpretację oraz nie ma mocy rozstrzygania sporów czy wątpliwości.
So for nearly fifteen hundred years, no Christian, even heretical Orthodox or heretics, for nearly fifteen hundred years, no Christian believed in or even heard of Sola Scriptura, the Bible.
Przez prawie tysiąc pięćset lat żaden chrześcijanin, nawet heretyk czy prawosławny, nawet nie słyszał o Sola Scriptura, czyli tylko Biblia. To nie był plan Pana Jezusa od początku.
Alone. So this was not Jesus' plan from the beginning. And how were the early Christians saved?
Poza tym, jak byli zbawieni pierwsi chrześcijanie?
Many were illiterate, and the New Testament not found till after the first four hundred years of Christianity.
Wielu z nich było analfabetami, a Nowy Testament nie został zebrany aż do czterystu lat po narodzeniu chrześcijaństwa.
Before the invention of the printing press, Christians could not afford to own a
Przed wynalezieniem druku większość chrześcijan nie mogła sobie pozwolić na posiadanie Biblii.
I think about a hundred thousand dollars today's value.
Pomyślcie, jej wartość wynosiłaby dziś około sto tysięcy dolarów.
The New Testament does not teach sola scriptura.
Nowy Testament nie naucza o sola scriptura.
You can't find it anywhere in here where it says the Bible is the sole Not here.
Nigdzie nie znajdziecie tam słów, że Biblia jest jedyną zasadą wiary. Nie ma tego w piśmie. A święty Jan w ostatnich wersetach swojej Ewangelii, rozdział dwadzieścia jeden, wers dwadzieścia pięć, mówi: jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał.
And then Saint John, if you look at the very last verses in his Gospel, chapter twenty-one, verse twenty-five, somehow they missed this. It says, there are, however, many other things that Jesus did.
Gdyby każdą z nich spisać, sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by to zawarły.
If every one of the, these should be written, not even the world itself, I think, could hold the books that would have to be written. So, and the Bible does not say that we have to use only biblical words.
Biblia nigdzie nie mówi, że mamy używać wyłącznie słów biblijnych.
So the word Trinity,
Słowo Trójca oznacza Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego.
God the Father, God the Son, God the Holy Ghost.
Nie ma tego słowa w Biblii, ale Tertulian już go używał.
That's not in the Bible. But Tertullian was used that word. So Jesus said, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded.
Jezus powiedział: idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je zachowywać wszystko, co wam przykazałem.
And behold, I'm with you always to the consummation of the world.
A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata.
So a living voice is necessary.
Dlatego potrzebny jest żywy głos.
Jesus said, go teach, go preach.
Jezus powiedział: idźcie i nauczajcie, idźcie i głoście.
He didn't say go write. The Catholic Church came first, not the New Testament.
Nie powiedział: idźcie i piszcie. Najpierw był Kościół katolicki, a nie Nowy Testament.
The Church began evangelizing the world for about ten years before any of the apostles began to write.
Kościół rozpoczął ewangelizację świata około dziesięć lat przed tym, jak apostołowie zaczęli pisać.
So today's the Feast of Saint Matthew. He wrote his gospel between the year forty-two and fifty A D.
Dziś przypada święto świętego Mateusza. Swoją Ewangelię napisał między czterdziestym drugim a pięćdziesiątym roku po Chrystusie.
And the last gospel was written by Saint John, ninety-six A D.
Ostatnią Ewangelię napisał święty Jan około roku dziewięćdziesiątego szóstego.
Christ's teachings were preserved in Scripture and tradition.
Nauka Chrystusa została zachowana w piśmie i tradycji.
The Catholic Church is the mother of the New Testament.
Kościół katolicki jest matką Nowego Testamentu.
Had there been no Catholic Church, there would have been no New Testament.
Gdyby nie było Kościoła katolickiego, nie byłoby też Nowego Testamentu.
When under the inspiration of the Holy Ghost, the apostles did write, it was only to confirm and supplement their teaching.
Kiedy apostołowie, natchnieni Duchem Świętym, pisali, czynili to jedynie, by potwierdzić i uzupełnić swoje nauczanie.
Never is there the slightest evidence that Christianity was to rest solely on a Bible foundation.
Nigdy nie było najmniejszego dowodu, że chrześcijaństwo miało opierać się wyłącznie na fundamencie Biblii.
The Bible does not contain all that Jesus did, much less all that he taught.
Biblia nie zawiera wszystkiego, co Jezus uczynił, a tym bardziej wszystkiego, czego nauczał.
That's what Saint John said.
I właśnie o tym mówił święty Jan.
Nowhere in the New Testament is there a clear, methodical statement of all the teachings of Christ.
Nigdzie w Nowym Testamencie nie ma pełnego, metodycznego wykładu całej nauki Chrystusa.
It was never meant to be such. Neither was the Bible set forth, neither does the Bible set forth any formula of belief as a creed or catechism.
Nigdy nie było to jego celem. Biblia nie przedstawia też żadnego oficjalnego wyznania wiary ani katechizmu.
For the Bible alone does not contain all the truths the Catholic is bound to believe, nor does it explicitly command all the duties is obliged to practice.
Sama Biblia nie zawiera wszystkich prawd, w które katolik ma obowiązek wierzyć, ani nie nakazuje wprost wszystkich uczynków, które ma wypełniać. Dlatego nie może być jedyną i wyłączną zasadą wiary.
Hence, it cannot be the sole and only rule of faith.
The Catholic Church is prior in time to the New Testament is not dependent upon it.
Kościół katolicki istniał wcześniej niż Nowy Testament i nie jest od niego zależny.
What is of even greater importance, this means that the Catholic Church is not only prior in time to the New Testament, but under the guidance of the Holy Ghost, it is the very parent of the New Testament itself.
Co więcej, oznacza to, że Kościół katolicki nie tylko poprzedza Nowy Testament w czasie, lecz pod natchnieniem Ducha Świętego jest jego prawdziwym rodzicem.
Had there been no Catholic Church, as I said before, there would have been no New Testament.
Gdyby nie było Kościoła katolickiego, jak już mówiłem, nie byłoby Nowego Testamentu.
The New Testament grew out of the Catholic Church.
Nowy Testament wyrósł z Kościoła katolickiego, a nie Kościół katolicki z Nowego Testamentu.
The Church did not grow out of the New Testament. Christ himself wrote no part of the Bible.
Sam Chrystus nie napisał żadnej części Biblii.
Most of his apostles wrote no book.
Większość jego apostołów nie napisała żadnej księgi.
Those who did write took up the inspired pen essentially solely as an instrument in their work of teaching, and this they did only after they had been laboring for years already in the ministry of the living church throughout the world.
Ci, którzy pisali, wzięli do ręki natchnione pióro jedynie jako narzędzie w swojej pracy nauczycielskiej i uczynili to dopiero po wielu latach posługi w żywym Kościele na całym świecie.
Scripture and tradition together then make up the deposit of the Catholic faith, and over both Bible and tradition, Christ himself has placed that teaching organization called the Catholic Church to be the official custodian and interpreter.
Pismo i tradycja razem tworzą depozyt wiary katolickiej. Nad nimi oboma, Biblią i tradycją, Chrystus sam ustanowił instytucję nauczającą zwaną Kościołem katolickim, aby była jedynym urzędowym stróżem i interpretatorem.
To that church alone, and not to any book or private individual, did he say, make disciples of all nations, teaching them to observe all that I have commanded you.
Tylko temu Kościołowi, a nie żadnej księdze czy prywatnej osobie powiedział: idźcie i nauczajcie wszystkie narody, zachowując wszystko, co wam przykazałem.
Our Lord did not build his religion on a book, even though that book be inspired.
Nasz Pan nie oparł swojej religii na księdze, nawet jeśli ta księga jest natchniona.
He himself, as I said, did not write a word, nor did he impose such a command upon his apostles.
Sam, jak już wspomniałem, nie napisał ani jednego słowa, ani nie nakazał tego swoim apostołom.
Christ organized and identified himself with the teaching church.
Chrystus zorganizował i utożsamił się z Kościołem nauczającym. Jezus posłał wybranych przywódców tego żywego Kościoła na świat jako swoich osobistych przedstawicieli, aby nauczali w Jego imię, mówiąc im: kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi.
Jesus sent the chosen leaders of that living church out into the world as his personal representatives, to teach in his name, telling them, Here, he who hears you hears me, and he who rejects you rejects me. Many years after Jesus had thus organized his church and sent and supported his ministers forth in his mission to mankind, some of his chosen ones were, under the inspiration of the Holy Ghost, given the records on the main doctrines of their master and the chief events of his life, which we now call the New Testament.
Wiele lat po tym, jak Jezus zorganizował swój Kościół i posłał oraz wspierał swoje sługi w misji dla ludzkości, niektórzy z jego wybranych, pod natchnieniem Ducha Świętego, spisali główne nauki swego Mistrza i najważniejsze wydarzenia jego życia, które dziś nazywamy Nowym Testamentem.
The Bible, therefore, is a real rule of faith, but it is not the only rule of faith.
Biblia jest więc prawdziwą regułą wiary, ale nie jedyną regułą wiary.
Tradition shares that honor with it.
Tradycja dzieli z nią ten zaszczyt.
The Bible is a rule of faith, only but only insofar as it's used as God designed it to be used, namely as a textbook in the hands of his teaching church.
Biblia jest regułą wiary, ale tylko o tyle, o ile jest używana zgodnie z Bożym zamysłem, mianowicie jako podręcznik w rękach nauczającego Kościoła.
So in closing, remember that the Catholic Church wishes her members to read the Bible.
Na zakończenie pamiętajcie, że Kościół katolicki pragnie, by jego wierni czytali Biblię.
But if you don't have a Catholic Bible, then uh, you should get one.
Ale jeśli nie macie katolickiego wydania, powinniście je zdobyć.
Now, in English, the Douay um, Haydock Bible is the best if you want commentary.
W języku angielskim najlepsza jest Biblia Douay-Rheims Haydock, jeśli chcecie komentarze.
So This explains many of the, here's the text and here's the explanation.
Tu jest tekst, a obok wyjaśnienie.
So it's, it's an excellent, excellent book.
To naprawdę znakomita, znakomita księga. W wielu moich kazaniach cytuję właśnie z niej.
Um, in many of my sermons, I, I quote from here. Um, and then don't, there's also the uh, Confraternity version, nineteen forty-three, Fraternity Christian
A jeśli jej nie macie, istnieje również wersja Confraternity z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Bractwo Nauki Chrześcijańskiej w Stanach Zjednoczonych wydało wtedy poprawiony Nowy Testament.
in the United States, the, uh, printed an improved uh, New Testament. So remember that the Catholic Church wishes their members to read the Bible.
Pamiętajcie, że Kościół katolicki pragnie, by jego wierni czytali Biblię.
The Catholic Church grants indulgences to those who read the Bible.
Kościół katolicki udziela odpustów tym, którzy czytają Pismo Święte, lecz jego znaczenie należy odczytywać w nauczaniu Kościoła, jedynego upoważnionego interpretatora.
But the meaning of the Bible must be sought in the teaching of the Church, the authorized interpreter. For this reason, the Catholic Bible is edited with explanatory notes which should be read in connection with the sacred text.
Dlatego katolickie wydania Biblii są opatrzone przypisami objaśniającymi, które należy czytać wraz z samym tekstem natchnionym.
And I said this, uh, it's called the, sometimes they call it the Haydock Bible because Father George Haydock wrote these notes and commentary.
Jak już wspomniałem, nazywa się ją czasem Biblią Hadoka, ponieważ ksiądz George Haddock napisał te przypisy i komentarze. Powtórzę, jest to wydanie zatwierdzone przez Kościół Douay Rheims z przypisami księdza George'a Haddocka.
And again, it's approved by the Church. Uh, Douay Rheims, um, by uh, Reverend George Haydock.
Istnieje też tłumaczenie angielskie Bractwa Nauki Chrześcijańskiej.
And then there's also the Confraternity Christian Doctrine um, English translation.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.